Hinduizm to jedna z najstarszych religii świata wywodząca się z Indii. Samo słowo Hindu nie występuje w klasycznych pismach ani językach Indii, takich jak sanskryt lub tamil. Słowo hinduizm pochodzi od perskiego terminu Hindu, który był używany do określenia ludzi żyjących nad rzeką Indus. Termin ten wywodzi się od sanskryckiego słowa sindhu, oznaczającego rzekę. Początkowo nie odnosił się do religii, lecz do geograficznej lokalizacji. Dopiero później zaczęto używać go na określenie zbioru wierzeń i praktyk duchowych mieszkańców Indii. Nazwa hinduizm została szerzej przyjęta w czasach kolonialnych i przyjęła się jako zbiorcze określenie tradycji łączącej różne religie, jak na przykład wisznuizm, shivaizm, dżinizm. Hinduizm nie ma jednego założyciela ani jednej świętej księgi. Opiera się na wielu tekstach, takich jak Wedy i Upaniszady. Hinduizm jest religią politeistyczną, która uznaje istnienie wielu bogów, między innymi Brahmy, Wisznu i Shivy. Hinduizm łączy w sobie elementy filozofii, duchowości, rytuałów i codziennych praktyk. Dla wyznawców hinduizmu religia ta jest sposobem życia i drogą do duchowego rozwoju. Głównym nośnikiem hinduizmu, a właściwie jego podstawą są teksty wedyjskie. Wedyzm kształtował się już 1500 lat przed naszą erą. Jest to okres migracji Ariów i powolny upadek kultury Harappy. Wówczas to wedyzm nabierał wyrazistości i skupiał się szczególnie na ceremoniałach ofiarnych i umiejętności recytacji Wed. W tym samym czasie zarysowała się również hierarchia kapłańska. Teksty wedyjskie przekazują wiedzę o bogach jako nadludzkie istoty, które są nieśmiertelne i występujące w postaci zjawisk, których personifikacja ułatwia ich kojarzenie i rozpoznanie. I tak, najważniejszymi bogami są Indra, król bogów, Agni, występuje w personifikacji ognia, Surya, jako słońce, Waju, jako wiatr i nieskończona przestrzeń, Ushas, jako jutrzenka. Wedyjskie pisma mówią o Brahmanie, źródle wszystkiego i najwyższej duchowej rzeczywistości oraz o Atmanie, jako najgłębszej istoty człowieka. Atman to oddech, ja sam, się, sobie. Wedyzm mówi również o podziale życia człowieka na cztery etapy aśramy. Określa też warnami społeczeństwo, które otrzymało obowiązki nałożone z boskiej woli.
Podstawowym elementem wedyzmu jest nauka o karmanie. Karman, prawo przyczyny i skutku, które wpływa na przyszłe wcielenia i sansarze, to wiara w reinkarnację, czyli wędrówkę dusz, która odgrywa ważną rolę. Teksty wedyjskie uczą o dharmie, to obowiązki moralne i społeczne, dostosowane do roli jednostki w społeczeństwie. Medytacja, joga i rytuały to praktyki pomagające zbliżyć się do prawdy duchowej. Jako cel ostateczny, teksty wedyjskie wskazują na mokszę, czyli wyzwolenia z cyklu narodzin i śmierci. Mokszę osiąga się poprzez poznanie prawdziwej natury siebie i zjednoczenie z Brahmanem. Wyzwolenie oznacza koniec cierpienia i pełnię duchowego spełnienia. Aby to osiągnąć, wyznawca musi żyć zgodnie z dharmą, gromadzić dobrą karmę i dążyć do poznania duchowej prawdy. Różne ścieżki prowadzą do mokszy, między innymi droga wiedzy, dżniana, oddania, bhakty i działania, karma. Rytuały bramińskie cechowały się symboliką numerologiczną, lecz w ścisłym powiązaniu z ołtarzem ofiarnym. Przyczyniło się to do rozwoju gramatyki, etymologii, fonetyki, retoryki, metryki oraz geometrii. Literatura wedyjska przyczyniła się do rozwoju matematyki w Indiach. W zbiorze Sulba Sutra, w których bramini wyjaśniają teksty wedyjskie, znajdują się matematyczne obliczenia konieczne do budowy ołtarzy. Odnajdujemy tam wartość liczby pi, znak wartości, który odkrył uczony Bandhayana w 800 roku przed naszą erą. Jeszcze przed Pitagorasem. Pisma wedyjskie już wówczas zawierały wszystkie cztery operacje arytmetyczne: dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie. Z tego też okresu pochodzą obliczenia zapisywane wzorem, jak na obrazie. Naukowcy przypuszczają, że we wczesnym okresie kształtowania wedyzmu znane było prawo, które obecnie nazywane jest twierdzeniem Pitagorasa. Wczesne kształtowanie się wedyzmu, nazywane epoką przedhinduistyczną, dało początki dwóch wielkich indyjskich eposów, Mahabharaty i Ramajany. Hinduizm nie ma jednego konkretnego historycznego założyciela. Kształtował się na podstawie ksiąg i literatury wedyjskiej, co dało mu potężne podstawy i miejsce bardzo znaczące w hinduizmie.
Sam hinduizm jest kompleksem zjawisk religijnych. Kwestia objawienia rozumiana jest jako odkrywanie przez ludzkość transcendentalnych odwiecznych praw. Jest to bardzo różniące się od rozumienia objawienia np. chrześcijańskiego, w którym prawdy pochodzą od Boga przekazywane prorokom. W hinduizmie rishi łączą transcendentalny świat i ludzi, pośrednicząc i pomagając zrozumieć odwieczne prawdy. Hinduizm charakteryzuje się symboliką, w której najważniejszym, a właściwie fundamentem hinduizmu jest sylaba Om. Wywodzi się z tradycji wedyjskiej i pojawia się już w najstarszych tekstach, Wedach i Upaniszadach. Symbol Om uważany jest za dźwięk pierwotny, z którego powstał wszechświat. Om to święta sylaba, która reprezentuje różne aspekty rzeczywistości. Symbol graficzny Om został ukształtowany z czasem i stał się świętym znakiem w hinduizmie, buddyzmie i dżinizmie. Tradycyjnie Om jest wypowiadane na początku i końcu modlitw oraz medytacji. Om symbolizuje absolut, czyli Brahmana, najwyższą duchową rzeczywistość. Reprezentuje jedność ciała, umysłu i ducha oraz cykl narodzin, życia i śmierci. Dźwięk Om ma działanie oczyszczające i uspokajające, dlatego jest często używany w medytacji. Trzy główne dźwięki AUM oznaczają kolejno stany czuwania, snu i głębokiego snu, a cisza po Om symbolizuje oświecenie. Om jest też uznawane za symbol boskiej obecności i duchowej mocy. Drodzy widzowie i słuchacze, trwa przygotowanie do drugiej części prezentacji zatytułowanej Święte Księgi. Jeśli interesuje Cię ta tematyka, już teraz zapraszamy do subskrypcji, aby być na bieżąco.